Cyberbezpieczeństwo się rozwija. Tworzone są coraz to nowsze techniki ochrony, kody, rozwiązania techniczne, których większość społeczeństwa nie rozumie i nie ma takich kompetencji, aby je przyswoić. Nieważne, jak wielki elektroniczny mur stworzy dział I T między tobą a przestępcą internetowym, najczęściej to właśnie ty otwierasz temu przestępcy drzwi. Największym zagrożeniem dla własnego bezpieczeństwa jesteś ty sam. Nie systemy alarmowe, które nie zadziałają, nie oprogramowanie, które okaże się wadliwe. Największym zagrożeniem jest to, że ty czujesz się bezpieczny. Oddałeś całą odpowiedzialność za bezpieczeństwo w sieci stronie technicznej, a to ty, mój drogi czytelniku, jesteś najsłabszym ogniwem w tej układance. Agnieszka Bujała. Jak nie dać się oszukać w internecie. Witaj w dwudziestym drugim odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. Oprócz tego podcastu prowadzę też grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz konto na Instagramie. Zapraszam w te miejsca najmocniej, linki znajdziesz w opisie. Omawiana dzisiaj książka nosi tytuł Jak nie dać się oszukać w internecie i autorką jej jest Agnieszka Bujała. Autorka od jedenastu lat pracuje w marketingu, a od czterech lat działa też w internecie. Jest właścicielką agencji marketingowej iTentego, która zajmuje się marketingiem, brandingiem i właśnie tematem bezpieczeństwa w sieci. I chyba najbardziej znana, tak szerzej, jest właśnie z konta na Instagramie, które zresztą zalinkuję Wam w opisie, na którym ma ponad trzydzieści siedem tysięcy obserwatorów i na którym właśnie uczy na temat marketingu, ale też zwłaszcza w ostatnim czasie na temat bezpieczeństwa. I to jest jej pierwsza książka i została wydana nie z pomocą wydawnictwa, ale w self-publishingu. Liczy sobie ona około dwieście pięćdziesiąt stron. Sama mam tylko e-booka, więc o jakości wydania papierowego niestety się tutaj nie mogę wypowiedzieć. Książka została wydana właśnie w self-publishingu i z tego powodu dystrybucja książki jest tylko poprzez jej stronę sprzedażową jak oszukać kropka p l bez polskich znaków. No i nie znajdziecie jej z tego powodu ani na Legimi, ani w Empiku, ani w ogóle w żadnych sklepach stacjonarnych, ani internetowych.
Także to jest taki model, który przyjmują często właśnie osoby, które mają już jakąś społeczność w sieci. Często w takim modelu wydają. Ja mówiłam chyba o książce wydawanej w ten sposób wcześniej przez Justynę Mazur, czyli Mały Koń ze świata. Także tak to wygląda. Tą stronę również Wam zalinkuję oczywiście w opisie. I cena książki to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, zarówno w wersji e-bookowej, jak i papierowej, przy czym oczywiście kupując papier jeszcze musimy doliczyć kilkanaście złotych za wysyłkę. Ta cena, z tego co kojarzę, była chyba niższa w przedsprzedaży. Ja też chyba tak kupowałam, właśnie dziesięć złotych taniej, no ale teraz cena wynosi właśnie tyle i nie wiem, czy będą jakieś tutaj promocje, być może przy okazji Black Friday, ale ciężko mi powiedzieć. I jak ja na tą książkę trafiłam? No tutaj, tak jak w przypadku już niejednej omawianej przeze mnie w tym podcaście książki, obserwuję od wielu miesięcy Agę na Instagramie. Sporo czerpałam do tej pory z jej profilu, zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo w internecie i na social mediach, bo jakoś tak ostatnimi czasy, pewnie też z uwagi na pisanie, a potem promocję książki, sporo o tym mówiła, ale też już wcześniej bardzo fajnie ten temat poruszała i ja w zasadzie z tymi treściami nie spotkałam się na innych profilach wtedy. No i wiadomo, że jeżeli czerpałam z jej wiedzy i interesował mnie ten temat, no to jak już wydała taką książkę, to oczywiście ją kupiłam. Także tą książkę kupiłam sama za własne pieniądze, tutaj nie ma żadnej współpracy między mną a autorką. Książka liczy sobie dwieście pięćdziesiąt stron, ale czyta się ją bardzo szybko. Ona ma też dosyć duże marginesy, więc tego tekstu na stronie, znaczy nie chodzi mi o to, że jest mało, ale nie jest tak, wiecie, bardzo wypakowana, tylko raczej mniej plus um, tam każdy rozdział zaczyna się od nowej strony, tam są między tymi rozdziałami przerywniki, czasami jest jakiś cytat na całej stronie, więc to nie jest książka, która jest tak naprawdę um, duża objętościowo, jak chodzi o treść. Dlatego też spokojnie można ją przeczytać nawet w dwie trzy godziny. Ja sama no, nie liczyłam, nie miałam zegarka w ręku, natomiast przeczytałam ją w jeden dzień na dwa razy. Najpierw sobie rano usiadłam do czytania, przeczytałam w sumie większość, no i później wieczorem, więc myślę, że właśnie zajęło mi to między gdzieś dwie a trzy godziny. Przy czym ja czytam, niektórzy twierdzą, że dosyć szybko. Nie czytam na pewno bardzo szybko, ale też nie wolno, <laughs> może tak, jeśli to ma pomóc komuś jako punkt odniesienia. I tutaj rozdziały są dosyć krótkie i dosyć skondensowane. To znaczy mamy tutaj wszystko opisywane bez zbędnego przedłużania. I właściwie dosyć zwięźle, przekazując te najważniejsze informacje. Nawet w niektórych przypadkach miałam takie poczucie, że temat został dosyć delikatnie zarysowany i ja chętnie bym jeszcze przeczytała jego rozwinięcie, a tutaj już był koniec i nawet zdarzyło mi się tak w kilku rozdziałach, że byłam dosyć zaskoczona. To znaczy nie chodzi mi o to, że nie rozumiałam tego, o co chodzi, bo nawet często to było opisywane jakieś zjawisko, które nawet kojarzę, ale spodziewałam się po prostu, że jeszcze trochę zostanie bardziej rozwinięte A tak się nie działo. No ale w sumie po przemyśleniu właśnie stwierdziłam, że to byłoby bez sensu tam lanie wody, no ewentualnie mogłoby być jakieś więcej przykładów, więcej sytuacji podanych, ale też nie uznaję tego za jakąś wadę, tylko daję znać właśnie, że to tym bardziej świadczy o tym, że ta książka jest dosyć zwięźle napisana. I jak już wspomniałam, rozdziały są krótkie i jest ich dwadzieścia pięć. Książka też jest właśnie napisana w taki lekki sposób, prostym językiem, zrozumiałym. Czyta się bardzo szybko, ale też na pewno wymaga uważności i jakby przetworzenia wszystkich wątków, które się pojawiają tutaj. Ponieważ ja sama, jak też później powiem, dosyć wiele z tych tematów, które tutaj zostały poruszone, znałam, to jakby nie potrzebowałam takiego, wiecie, przerabiania tego w głowie i zrozumienia, o co chodzi, tylko było to dla mnie jasne, też ja się dosyć dobrze poruszam w tym świecie właśnie social mediów, Instagrama i tak dalej, więc często wiem, do czego konkretnie się autorka odnosi. Więc pod tym względem ta książka wymaga właśnie takiej uważności, czasami właśnie odłożenia i przerobienia sobie w głowie tego wszystkiego. Ja też dlatego właśnie przerwałam czytanie w pewnym momencie i potem skończyłam, bo czułam, że już tych informacji jest na tyle dużo, że na razie muszę to odłożyć. Natomiast, tak jak mówię, ten język ułatwia to i bardzo lekko się to czyta i nawet bym powiedziała, że jest to dosyć wciągające, bo wydaje mi się, że temat jest naprawdę ciekawy i też no nie spotkałam się, żeby ktoś tak o tym mówił wprost, jak tutaj Aga w tej książce. No i właśnie chciałabym przejść do tego, dla kogo w ogóle jest ta książka według mnie. Może prościej będzie, jak najpierw powiem, dla kogo nie jest, bo myślę, że jeżeli ktoś się interesuje i mocno się zna na psychologii, marketingu i manipulacji, i to też tak ogólnie, ale również zwłaszcza właśnie w sieci, w social mediach, to prawdopodobnie nie dowiesz się z tej książki niczego nowego albo niewiele. Tak samo jeżeli bardzo mocno siedzisz w temacie właśnie bezpieczeństwa, to myślę, że większość z tych mechanizmów tu opisanych będzie Ci znanych, chociaż jeżeli na przykład ktoś nie siedzi tak bardzo w social mediach, to już może się dowiedzieć sporo nowego. Wszystko zależy od tego, co go interesuje. Ja powiem ze swojej perspektywy, że dla mnie ta książka okazała się bardzo ciekawa i to w taki sposób, jakiego się nie spodziewałam zupełnie. Dlatego, że jestem no, osobą, która tworzy treści w internecie. Na aktualnie jest to głównie ten podcast. Chcę się rozwijać zarówno i ten podcast, i też mój profil na Instagramie, i moją grupę na Facebooku, i jeszcze być może parę miejsc, o których myślę przyszłościowo. I właśnie jako taka twórczyni dostałam naprawdę sporo tematów do przemyślenia i to w takim kontekście etycznym. To znaczy poprzez opisywanie tych mechanizmów, które wykorzystują influencerzy, blogerzy, nie wszyscy oczywiście, nie zawsze też świadomie, no zostało to rozłożone na czynniki pierwsze i właśnie opisane bardziej z perspektywy odbiorcy. I w kwestii etyki dało mi to dużo do myślenia w kontekście tego, jak ja chcę tworzyć i w jaki sposób podchodzić powiedzmy do moich odbiorców czy do społeczności. Dowiedziałam się też o wielu problemach i takich wręcz mechanizmach czy schematach w branży, których no kompletnie nie byłam świadoma, no bo nie oszukujmy się, ja tutaj gdzieś tam dopiero zaczynam i nie znaczę, że tak powiem, zbyt wiele, więc dzięki temu uświadomiłam sobie pewne rzeczy powiedzmy z wyprzedzeniem i dzięki temu czuję, że sama już się nie dam tak łatwo właśnie wciągnąć w nieuczciwe zagrania marketingowe ze strony czy innych twórców, czy też ze strony na przykład, no nie wiem, jakichś tam firm powiedzmy. I myślę, że też będę bardziej wyczulona na takie zagrania u innych osób. I właśnie, no paradoksalnie, bo kiedy kupowałam tą książkę, to tego akurat się nie spodziewałam, że uważam, że bardzo warta przeczytania jest ta książka właśnie przez takie osoby, które tworzą treści w internecie albo chcą je tworzyć, bo z wieloma rzeczami wcześniej się tutaj nie spotkałam, żeby ktoś mówił o tym wprost i myślę, że wchodząc w ten świat, czy będąc w tym świecie, warto znać te mechanizmy i te sytuacje, a też jeżeli już ma się y, społeczność i jest się takim twórcą powiedzmy większym, który na przykład podejmuje współpracę, czy chce sprzedawać jakieś własne produkty, to myślę, że fajnie mu się też sprawdzi ta lektura dla takiego właśnie zweryfikowania swojego powiedzmy kodeksu etycznego, do zastanowienia się tak moralnie i nie mówię o tym, że wszyscy twórcy powinni, czy że wszyscy twórcy robią coś niemoralnego, czy nieetycznego, ale że fajnie jest na to spojrzeć też właśnie z perspektywy odbiorcy po prostu. No i poza tym mm, polecam tą książkę generalnie każdemu, kto się wciąga w ten świat social mediów, zwłaszcza tutaj Instagrama czy TikToka, bo myślę, że dla tych platform te wszystkie mechanizmy są najbardziej mm, aktualne i najbardziej wykorzystane, ale oczywiście Facebook, zwłaszcza jeśli chodzi o grupy, też ma tu zastosowanie i tak naprawdę każda inna sytuacja, kiedy mamy jakieś autorytety czy no właśnie influencerów, czyli osoby, które mają wpływ na nas, nasze, na nasze decyzje, zwłaszcza konsumenckie. Ponieważ jeżeli ktoś zwłaszcza właśnie nie interesował się tym nigdy od strony twórcy, ani generalnie się nie zagłębiał w kwestię tych współprac i tak dalej, o czym akurat też jest dosyć teraz głośno na Instagramie o oznaczaniu współprac, ale jeżeli ktoś się tym wcześniej nie interesował, nie ma jakby zbyt wielu informacji na ten temat właśnie takich zza kulis, czy odnośnie wręcz sposobu działania tych mniej uczciwych twórców, bo też na ten temat niektórzy się interesują, a niektórzy zupełnie nie. Myślę, że dla takich osób najbardziej ta książka będzie wartościowa, żeby zobaczyć, w jaki sposób się poruszać po tym świecie, żeby po prostu nie dać się zmanipulować i być świadomym tych mechanizmów. Przyznam, że ja siebie uważałam za osobę całkiem zorientowaną w temacie i też między innymi dzięki Adze i jej koncie na Instagramie.
Ale o niektórych rzeczach to nie miałam pojęcia i nawet do głowy mi nie przyszły, chociaż niektórzy mi mówią, że też jestem naiwna. W każdym razie takie przykłady, które mnie najbardziej chyba uderzyły, to robienie celowo literówek albo podawanie błędnych informacji w postach czy w relacjach i to w celu tego, żeby otrzymywać dużo reakcji właśnie na ten post czy relację w formie wytknięcia błędu, no bo wiadomo, że bardzo dla algorytmu ważne jest to, żeby tych reakcji i interakcji z profilem i z materiałami było jak najwięcej, więc coś takiego, no nie przyszło mi to do głowy, że można celowo robić literówkę. Albo na przykład, co też mnie zszokowało, udawane związki na pokaz, by zwiększyć liczbę odbiorców, tak typowo, wiecie, tylko w tym celu. I to nawet, co najdziwniejsze dla mnie było, ponoć zdarza się, że jest to proponowane normalnie przez agencję marketingową jako formę gdzieś tam wzajemnej promocji czy część jakiejś większej kampanii. No to już w ogóle mnie zszokowało. To znaczy ja wiem, że takie związki na pokaz nie są niczym nowym, zwłaszcza w świecie celebrytów i zwłaszcza aktorów, zwłaszcza takich, którzy grają razem w jakimś filmie parę i tu mi przychodzi do głowy właśnie kwestia Zmierzchu kiedyś, było o tym głośno, ale jakoś nie wiem, nie przyszło mi do głowy, że ktoś może to robić w social mediach. Tak jak mówiłam, jestem naiwna. No w każdym razie to był taki przykład, który też mnie zaszokował. No i tych przykładów jest tutaj dużo, dużo więcej, ale nie chcę Wam więcej zdradzać, właśnie tylko tak zatizować, zaciekawić. Więc uważam, że główną grupą odbiorców tej książki byliby twórcy internetowi, influencerzy, ale też osoby, które dużo czasu na tych social mediach spędzają i które gdzieś tam nie mają takiej większej świadomości. Też myślę, że młode osoby, nastolatkowie zwłaszcza, mogliby dużo z tej książki wynieść. Natomiast uważam, że kilka pierwszych rozdziałów, tak myślę pięć sześć pierwszych rozdziałów w tej książce oraz trzy ostatnie, czyli jakieś osiem dziewięć rozdziałów spośród dwudziestu pięciu, tak dla przypomnienia, zdecydowanie będą przydatne dla każdego użytkownika internetu, dlatego że one mówią o oszustwach takich bardziej uniwersalnych, takich, z którymi się możemy spotkać korzystając z WhatsAppa, Messengera, czy nawet poprzez es em esy, czy w przypadku bankowości internetowej. I one, no, podsunęłabym właśnie te rozdziały naprawdę każdemu, bo widać, że świadomość w tym temacie wciąż jest bardzo nikła i ludzie się niestety nabierają na coraz to nowsze i coraz to bardziej wymyślne oszustwa. I właśnie w tym kontekście, no, jeżeli ktoś na przykład zdecyduje się na zakup tej książki, no to polecam podsunięcie tych rozdziałów wszystkim bliskim, rodzicom, nie wiem, rodzeństwu, przyjaciołom, zwłaszcza takim, o których wiemy, że gdzieś tam nie są zbyt biegli i mogą się łatwo nabrać na to, że ktoś do nich coś pisze.
I myślę, że najważniejsza lekcja i taka zasada z całej książki jest taka, żeby nie klikać w żadne linki podejrzane, zwłaszcza jeśli mają dotyczyć jakiejś płatności, i nie podawać nigdy nikomu hasła. I jeśli chodzi o te linki, to naprawdę potrafi to być bardzo podstępne, bo też interesowałam się tym tematem w ostatnim czasie i tutaj było mnóstwo oszustw właśnie związanych z O L X-em, czyli że niby trzeba, żeby otrzymać pieniądze, podać jakieś dane w jakimś linku, albo żeby na przykład dopłacić za jakiś rachunek, bo nam odetną prąd, albo na przykład żeby móc od kogoś coś kupić i zamówić kuriera, też są takie oszustwa i też właśnie wtedy są wysyłane jakieś tam dziwne linki. Generalnie nie warto klikać w żadne linki. I też, o, jeszcze taki przykład, co ostatnio spotkało moją przyjaciółkę. Dostała es em es-a nagle, że została objęta kwarantanną i coś tam było, że żeby dowiedzieć się jakichś szczegółów czy coś takiego, to powinna kliknąć w ten link i ona chociaż była osobą dobrze generalnie wyedukowaną i świadomą tych oszustw, to właśnie widząc coś takiego, po prostu w nerwach i w szoku, no kliknęła. Na szczęście tam szybko się zorientowała, nic się nie tam podejrzanego nie stało, nie pobrało, ona też zresetowała od razu telefon, ale no słuchajcie, te oszustwa są coraz bardziej takie wymyślne i bardzo zawsze grają na emocjach, także to musi być pierwsza zasada i czerwona lampka i to jest najważniejsze, o czym właśnie Agnieszka mówi na swoich social mediach i o czym też pisze w tej książce. Także taka moja rada na koniec, żeby bardzo mocno na to zwracać uwagę. I to już wszystko, co mam dla Ciebie na dzisiaj na temat tej książki. Mam nadzieję, że odcinek był dla Ciebie przydatny, że Ci się spodobał. Jeśli tak było, to proszę o subskrypcję podcastu w aplikacji, w której mnie słuchasz. A jeżeli już to zrobiłeś, to zapraszam Cię również na moją grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz na mój profil na Instagramie. Linki jak zawsze znajdziesz w opisie. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za każde okazane mi wsparcie i do usłyszenia. Pa!